Chcesz się dowiedzieć czegoś nowego z angielskiej gramatyki? Jak powiedziałbyś, że coś wzrosło o dziesięć procent albo że ktoś jest wyższy od kogoś o głowę? Kiedy porównujemy różnicę między dwoma rzeczami albo zjawiskami, możemy użyć słówka o po polsku, a po angielsku jego odpowiednikiem będzie by. Więc na przykład ceny wzrosły o dziesięć procent, the prices increased by ten percent. Wyższy o głowę, taller by a head. Starszy o rok, older by a year. Droższy o pięć dolarów, more expensive by five dollars. A jak powiedziałbyś, powiedziałabyś krótszy o połowę? Shorter by half. Pamiętaj, że słówko half, w nim L jest nieme, nie czytamy go, więc nie jest to half, ale half. Polub ten filmik, prześlij go znajomym, jeśli nauczyłeś się czegoś nowego. No i powodzenia w nauce angielskiego. Pa!